Kasiu, jesteś w domu?
Właśnie wróciłam, co tam?
Jest gdzieś z tobą mama?
Tak, siedzi i ogląda film jakiś, a co?
Nic do niej nie mów. Powiem ci, co masz teraz robić.
Ona po prostu patrzy w telewizor, a co?
A krwawi?
O kurde, krew jej leci z nosa. Co jej jest?
Już ci mówię, co masz robić. Idź do góry do mojego pokoju.
Dlaczego?
Po prostu to zrób. Otwórz górną szufladę w moim biurku.
Tato, o co chodzi?
Weź pistolet i zamknij drzwi.
Co się dzieje? Czy z mamą coś jest nie tak?
Nie wiem, ale musisz zostać w moim pokoju, aż wrócę. Zaraz będę.
Dlaczego mama krwawi?
To teraz nieistotne. Zatrzasnęłaś drzwi?
Teraz nieistotne? Tato, wytłumacz mi to.
Zamknij drzwi teraz, teraz!
Okej, zamknięte. Teraz powiedz, o co chodzi.
Dobrze. Masz pistolet? Kasiu, co się dzieje?
Tato, ja słyszę mamę. Próbuję otworzyć drzwi.
Nie pozwól jej wejść. Może być niebezpieczna.
Prosi mnie, żebym ją wpuściła.
Nie słuchaj jej. Teraz jej nie możesz ufać.
O mój Boże, uderza w drzwi. Ona krzyczy, tato! Mówi, że chce mnie zapiririri, co mam zrobić?
Masz pistolet, Kasiu?
Tak!
Musisz ją postrzelić, jak wejdzie do ciebie.
Nie mogę strzelić do własnej mamy.
Tylko jeśli wejdzie.
Dzwonię na policję.
Właśnie to zrobiłem, są w drodze. Co robi twoja matka?
Przestała bić w drzwi.
Po prostu zostań tam, gdzie jesteś. Posłuchaj, to zabrzmi dziwnie, ale jeśli usłyszysz, że twoja matka nuci dziwny głos, zakryj uszy.
Dlaczego?
Nie ma czasu na wyjaśnienia, po prostu to zrób.
Nie, dopóki mi nie powiesz dlaczego.
Kurde, Kasia, powiem ci. Okej, to zabrzmi dziwnie, ale wiesz, że studiuję muzykę na studiach, tak? Robiłem pewne badania i odkryłem zaginioną sonatę Tartiniego. Tego gościa, który twierdził, że jego muzyka została skomponowana przez diabła, gdy spał. Powiedzieli, że ta zaginiona kompozycja da wieczne życie tylko słuchaczom, jeśli zostanie zagrana poprawnie. Ale było ostrzeżenie. Mówili, że jeśli zostanie zagrane niepoprawnie, melodia może ukraść duszę słuchacza.
Tato, to niemożliwe.
Ja też tak myślałem, ale i tak byłem ostrożny. Ćwiczyłem na skrzypcach z zatyczkami do uszu, ale twoja mama niespodziewanie wróciła do domu. Usłyszała melodię.
Dlaczego nie powiedziałeś mi wcześniej?
Nie działo się to natychmiast, ale dziś wieczorem zaczęła mówić dziwnie, a potem zaczęła krwawić, co było wspomniane na kartce z nutami.
Nie mogę uwierzyć, że to się dzieje.
Po prostu zachowaj spokój, jestem już na autostradzie.
Proszę, pośpiesz się. Myślę, że mama wyszła na zewnątrz. Sprawdzę okno.
Okej, ale uważaj.
O rany, mama wchodzi na dach. Jest przy oknie.
Strzel w nią, musisz, Kasiu. Halo, wszystko w porządku? Powiedz mi.
Jestem już bezpieczna. Uciekłam do lasu za domem.
Dzięki Bogu. Wróć szybko. Jestem w piwnicy. Wróciłem do domu. Co? Twoja matka ma siekierę. Pośpiesz się.
Tato, okłamałeś mnie.
Co masz na myśli?
Kiedy uciekałam z domu, zobaczyłam telefon mamy na stole. Wzięłam go. Czytam teraz twoje wiadomości z mamą. Nie usłyszała ona przypadkiem tej melodii. Kazałeś jej przesłuchać nagranie z tą melodią, aby sprawdzić, czy działa.
To nieprawda. Kochanie, jestem teraz w piwnicy. Potrzebuję pomocy. Proszę, przyjdź.
Przestań kłamać!
Dobra, tak przetestowałem tą melodię na matce, ale byłem pewny, że zadziała. Chciałem, abyśmy wszyscy żyli wiecznie. Ty, ja i mama. Musisz mi pomóc. Mama już prawie zniszczyła drzwi.
Tato, jeżeli eksperymentowałeś na mamie, to skąd mam wiedzieć, że nie zrobiłbyś tego na mnie?
Nie zrobiłbym tego.
To dlaczego zrobiłeś to mamie? Masz ostatnią szansę. W piwnicy masz skrzypce, zagraj tę melodię. Jeśli tym razem ci się uda, będziesz żyć wiecznie.
Poczekaj, to niemożliwe. Za ciemno jest tutaj.
To twoje jedyne wyjście.